Wróciłem z wycieczki, wróciłem do Łodzi, wracam więc do życia i spraw bieżących. Siemano, witam w tą piękną sobotę. Już lokalnie na spacerze. Jest godzina 10:30 i właśnie wracam z Bułkolandii, czyli po prostu byłem w piekarni. Po wiadomo bułki z serem i jedną z truskawką. Jeżeli kogokolwiek by to interesowało, chyba się wpieprzyłem, bo tu przejścia nie ma. Demyt. A nam remontują Biedronkę, jak pięknie akurat pokazałem, bo są drzewa. I niestety całe tutaj przejście jest, chociaż nie, chyba nie ma, chyba można przejść. Dobra, idziemy. W każdym razie wróciliśmy koło 23 wczoraj do domu. I niestety dzisiaj będzie tylko gdzieś tutaj zobaczycie jakieś przebłyski wyjścia, ponieważ no już nie chce mi się tego dzisiaj montować, więc jakąś taką pełniejszą relację z kilkoma bardzo fajnymi historyjkami z wyjazdu dostaniecie w następną sobotę. A mówię kilkoma fajnymi historyjkami z wyjazdu, bo od samego początku było dużo emocji, ponieważ taki teaser, nie przyjechał nam Flixbus. Jak dostaliśmy się w takim razie do Wrocławia, jak bawiliśmy się we Wrocławiu oraz co zobaczyliśmy, dowiecie się za tydzień. Dokładnie za tydzień. W każdym razie, od razu mówię, mieliśmy bardzo ambitny plan i niestety nie udało się go wykonać, ponieważ po prostu te 8 godzin, które mieliśmy, to było zdecydowanie za mało, żeby obejść wszystkie rzeczy, które to miasto ma do zaoferowania, więc będziemy musieli jechać tam jeszcze raz. Tym razem już, żeby zobaczyć bardzo konkretne 3 albo 2 rzeczy. Bo 3 rzeczy zobaczyliśmy, jak byliśmy tym razem i to 3 bardzo fajne rzeczy, ale to jakby zobaczycie poza ostatnią, bo nie bardzo miałem możliwość filmowania tam. To znaczy pracownicy jakoś się wyjątkowo nie czepiali o to, ale ze względu na specyfikę tego miejsca i to, że prawdopodobnie każdemu musiałbym tłumaczyć, co robię i po co to robię, zdecydowałem się zrezygnować z tego pomysłu i po prostu wam o tym opowiem i może pokażę z jedno czy dwa zdjęcia.
Zatem dzisiaj trochę luźniejszy dzień, ponieważ dzisiaj mam tylko nagrywanko recenzji i montowanko wieczorem. Recenzja będzie nowej autorki i będzie to recenzja jej debiutu literackiego, wobec którego mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony sprawił, że zainteresowałem się autorką i wysłuchałem i przeczytałem kilka innych jej dzieł. Z drugiej strony jest tak ciężki, że nie dziwię się i nie zdziwiłbym się, gdyby wszystkie inne osoby totalnie odstraszył od twórczości akurat tej miłej pani. Więc odnośnie jakby w mojej recenzji również się to zawiera. To znaczy w recenzji. Jest to recenzja na szybko z racji tego, że ten tydzień był wypełniony różną ilością fajnych rzeczy i po prostu trzeba było jakoś wpasować się w to wszystko, nie? W następnym tygodniu będzie już pełnoprawna recenzja. Mam dwie książki do wyboru. Zobaczymy, która z nich będzie. Więc to tyle. Dostałem już odpowiedź na temat Everlasting Summer, więc już wiem, że nie wiem, co mam zrobić i muszę to wymyśleć. Więc zobaczycie w poniedziałek, co wymyśliłem, bo już bardzo dobrze wiem, jaki wybór podejmę. Dobra, dość gadania. Życzę udanego weekendu. Życzę miłej soboty, bo jak to oglądacie, to sobota się jeszcze nie kończy. I nawet prawdopodobnie, to znaczy prawdopodobnie jeszcze jest jasno, bo dopiero o 20, muszę sobie sprawdzić na moim zajebistym zegarku, 21:03 jest zachód słońca, więc jeszcze będzie jasno, jak będziecie to oglądać. A no to co? To tyle ode mnie w tę sobotę pełną powrotów. A tak se powiemy. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.